Tym razem temat psychologiczny, ale mający swoje reperkusje, swoje skutki polityczne też, dlatego że według wiedzy psychologicznej prawidłowo funkcjonująca osoba dorosła powinna posiadać spójną tożsamość, to znaczy ta tożsamość powinna się gromadzić, że tak powiem, wokół tego, że człowiek wie, kim jest i wie, czego chce. Poza tym tożsamość jest procesem, więc musi mieć ten mózg człowieka musi mieć poczucie ciągłości w kształtowaniu tej tożsamości. No i musi być pewna adekwatność między razem tego, jak jednostka sama siebie postrzega i tego, jak postrzegają ją inni, czyli pewna wzajemność. Te trzy elementy są niezbędne do tego, żeby tożsamość była pełna, działała prawidłowo, tak, żeby ta jednostkowe ja działało prawidłowo. Jest coś takiego jak tożsamość, te właśnie tożsamości, które działają prawidłowo, które się, ten proces idzie w dobrym kierunku, to jest na przykład tożsamość nabyta i jest też tożsamość przejęta. Ta pierwsza to jest taka, że sami sobie konstruujemy nasze własne cele, nasz obraz samego siebie i tak dalej. To jest to, co jest niezbędne do tego, żeby dobrze funkcjonować. A jeżeli sami w własnych siłach tego nie możemy zrobić, na przykład bo jesteśmy młodzi, bo jesteśmy dziećmi, albo nie mieliśmy dobrych wzorców osobowych, albo coś takiego, to można to zrobić jeszcze na zasadzie tak zwanej tożsamości przejętej, czyli ktoś inny daje nam jakieś wskazówki i my później ewentualnie z tego możemy skonstruować tą najlepszą tożsamość, czyli tożsamość nabytą, która już jest taka sama sobie sterem, żeglarzem, okrętem, tak, która idzie, sami sobie wyznaczamy zadania rozwojowe, tak, na tej zasadzie, że jestem, na przykład uczeń mówi, jestem tym, czego mogę się nauczyć, jestem tym, co cenię, jestem tym, co jest dla mnie ważne, potem się myśli, tak i tak dalej. Tak to funkcjonuje. Jestem tym, więc dążę do tego. Tak to mniej więcej działa. Oczywiście nie muszę chyba dodawać, że śmiertelnym zagrożeniem dla prawidłowego rozwoju tożsamości są wszystkie postmodernizmy, że nie ma prawdy, tak, no jak nie ma prawdy, to także wszystko działa tak samo źle lub tak samo dobrze, tak, no wiadomo, zależy jak się daleko te nonsensy pociągnie, ale właśnie też to kolejnym oczywiście zagrożeniem jest do jakiegoś tam może trochę mniejszym stopniu multikulti, ale to trochę w mniejszym stopniu, dlatego że osoba mająca korzenia w różnych krajach, różnych tych też może jednak sobie spokojnie określić, że ona jest tutaj, po tej stronie, a nie po tej stronie. Dlaczego oczywiście o tym mówię? Dlatego, że ostatnio kilka takich przypadków jakby rzuciło się wyraźnie w publicznym forum, a także w innych przypadkach takich bardziej osobistych zauważyłem. No więc na publicznym forum to oczywiście jest przypadek pani Agnieszki Holland, czyli wybitnej, no było nie było, wybitnej pani reżyser, mającej trochę mniej wybitne wypowiedzi. Otóż była taka dosyć ciekawa rozmowa w telewizji i ja to oglądałem, ponieważ telewizora już od dawna nie posiadam, ze względu z wyboru oczywiście. To oczywiście ta dyskusja i tak najciekawsze kawałki trafiają do internetu, do YouTube'a i tak dalej, więc oglądałem to oczywiście na YouTube. No i tam było o tym, że pani Agnieszka Holland była wychowywana prawdopodobnie w takim no, mocno lewicowym domu, ale to nie lewica jest tutaj nawet problemem, tylko pewne rozszczepienie między rzeczywistością i tym, jak wyglądało to życie jej rodzinne. To znaczy oni zazwyczaj takie rodziny komunistycznych jakby tych bonzów wyglądały trochę w ten sposób, że ponieważ to zarządzanie krajem zwanym PRL było trochę brutalne, no to, a nawet czasami bardzo, to nikt jakby o pracy w domu nie mówił. Mówiono raczej, starano się dopompowywać inne tematy, jakie mogły się pojawić podczas takich dyskusji przy jakimś tam rodzinnym stole czy coś. O pracy się nie mówiło, może nie dlatego, że każdy tam wyrywał paznokcie, to tak oczywiście nie, ale generalnie się raczej nie mówiło, wiadomo było, że jest ten aparat ucisku, więc starano się oderwać tą myśl od tego właśnie, co tam się robi. W związku z czym ci ludzie wychowani w takich domach mają bardzo często, ponieważ to nie jest tak, że pani Agnieszka Holland specjalnie tutaj nam chce robić jakieś piekiełko, raczej jest tak, że ludzie wychowani w takich domach, i taka była opowieść właśnie w tym programie, są to ludzie, którzy no, byli w tych właśnie w tych domach i tam komunistycznych, no i było to uciekanie od odpowiedzialności, tak? Czyli starano się zrobić tak, żeby atmosfera takiego domu przypominała raczej radosny festyn, jakoś tak iść w jakieś takie ogólne rzeczy inne, że jesteśmy elitą, jesteśmy wykształceni, mówimy poprawnie po polsku, tutaj jesteśmy rodzinni, starać się nadbudować sobie to, co jest wątpliwe moralnie i to, co jest nieodpowiedzialne generalnie wysoce, nadbudować to sobie czymś innym. I dlatego właśnie prawdopodobnie pani Agnieszka Holland ma teraz po opuszczeniu domu rodzinnego, ta elita, w której ona była tą tą córką i tą osobą ważną, ta elita właściwie tąpnęła. No jest niby nomenklatura, ale to już nie jest PRL, prawda? Więc ona ma to poczucie takiego rozdarcia między tym, że ona jest tą elitą naturalną, a tutaj nagle są jakieś solidaruchy i trzeba się z nimi dogadać i jeszcze są pierwszy garnitur Solidarności, czyli PO, drugi garnitur Solidarności, czyli PiS i one jeszcze ze sobą walczą i ten drugi jeszcze mówi o patriotyzmie, odpowiedzialności, o granicach, że się nie wpuszcza. I teraz tak, umysł, który jest dostosowany do unikania tego połączenia między tym odpowiedzialnością a tym, co się mówi w domu rodzinnym, on nie umie, on takie coś, że tu jest jakiś patriotyzm, tu jest jakaś granica, on tego nie może przyswoić. Umysł tak długo przyzwyczajony do unikania tematów, do umyślnego gmatwania, do oszukiwania samego siebie, do robienia święta z życia i do przywiązywania w celu ochronienia jakiejś własnej integralności, to paradoksalnie brnięto właśnie w rozsadzenie tożsamości, czyli brnięto w jakieś niespecjalnie ważne rzeczy, że nagle święty jest wtedy, wytarcie się serwetką po obiedzie jest święte, nagle savoir-vivre jest święty, nagle poprawna polszczyzna jest święta, nagle jakieś gadżety związane z elitarnością, intelektualnością, one są jakoś święte, natomiast zwykłe, proste rzeczy, które są oczywiste dla każdej osoby spoza elit, jak że granice muszą być bezpieczne, jak że patriotyzm jest konstruktywny, a antypatriotyzm nie, bo i nie dlatego, że bycie patriotą to jest takie wu, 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 bo też, ale przede wszystkim dlatego, że jeżeli my jako naród za siebie nie postoimy, to nikt za nas nie postoi, bo co kurczę Luksemburczyka obchodzi, czy jutro się z nami stanie coś złego, czy nie, tak? Albo Portugalczyka. No niewiele, no przeciętny. Ja pamiętam, jak byłem w Lizbonie i było, a to pan jest z tego kraju, co jest papież. A ja mówię, no ja jestem ateistą, ale tak, Wojtyła, no tak. I ona tak, o, myślała, że każdy Polak to katolik. No w każdym razie, no niespecjalnie poświęcają wiele myśli, więc jakże mają tutaj dbać o nas, więc jak my sami za siebie nie postoimy, to nikt za nas nie postoi. Tego rodzaju rozważania dla umysłu, który jest nawykły do tego, żeby unikać tego związku z rzeczywistością, do tego, żeby się pławić w tych takich rzeczach drobnych, które dzięki temu pozwalały jakoś tam się czuć tą elitą i tak dalej, mimo że generalnie rodzina robiła złe rzeczy, no bo była tą warstwą okupacyjną de facto, tak? Czy też kolaborancką, no jakby na to nie pojrzeć, tak by nie pojrzeć, no nie spojrzeć, no ale i no nie wyglądało to dobrze, i umysł nie daje się tak prosto oszukać, więc trzeba, no i dlatego ona dzisiaj ma poczucie, po pierwsze, przerwania tej elitarności, która dla niej jest naturalna, czyli tego festynu. Po drugie, ona uważa za zagrożenie właśnie to sprowadzenie z tych marzeń, z tego filmu i z tych wszystkich takich rzeczy inteligenckich do tego, że rzeczywiście jest jakiś naród, jest jakieś terytorium i trzeba wziąć odpowiedzialność. Ludzie nauczeni przez całe lata unikania odpowiedzialności, że uniknąć także moralnego jakiegoś, nie wiem, rachunku sumienia, jakby powiedzieli katolicy, to to zostało wypchnięte i teraz ona naprawdę, to nie jest tak, że ona nie rozumie intelektualnie różnicy między murem berlińskim, ona porównała granicę Rzeczpospolitej naszej do muru berlińskiego, co jest absurdem na każdym poziomie, tak? Tam chciano uciec, tu chcą wejść. Tam psy i karabiny maszynowe, tutaj policjanci, tutaj żołnierze i ewentualnie gołymi rękoma kogoś wypchną, tak? I są te ogrodzenia. No po prostu na żadnym poziomie to się nie... To jest absurd na każdym poziomie, to co ona powiedziała, porównując z murem berlińskim naszą granicę z Białorusią. Także w ogóle takie myślenie typu, że każda wojna jest zła. Nie, jeżeli ktoś cię zaatakuje i zaczyna mordować twoich ziomków, to taka wojna obronna jest dobra. Że pokój jest zawsze dobry. Nie, nie, nie zawsze. Że mosty zamiast murów, a więc mur Trumpa zły. Nie, mosty, a do piekła też zbudujesz most, żeby diabły przelazły, tak? <laughs> Wiecie, o co chodzi. Ja nie mówię, że migranci są diabłami, ja tylko mówię, wiadomo, czyli jest, i to się nazywa, to ma fachową nazwę, to się nazywa rozproszenie tożsamości. Rozproszona tożsamość. To znaczy tożsamość, która przykłada wielką wagę do rzeczy dwuznacznych, potrafi się dać posiekać jakieś wegetariańskie bułeczki, o jakąś serwetkę, o to, że był obciach gdzieś, jakże to obciachowo zabrzmiało. Natomiast to, że państwo się wali, że jest jakiś napływ, nie wiadomo co się dzieje i tak dalej, to do odpowiedzialności to są jakieś tam raby. Nie my tutaj, prawda? Także umysł nawykły unikania odpowiedzialności, umysł nawykły do celowego brnięcia w brak logiki, więc on nie będzie w stanie przetrawić tego. I im człowiek inteligentniejszy, bo to jest niewątpliwie inteligentna osoba, tym bardziej się zapętli. Tym bardziej się zapętli właśnie w takie tutaj sztuczne przeniesienia które i właśnie to, żeby nie tego sensu nie widzieć. I jeszcze znam takie właśnie osoby, które gdy tylko był jakiś problem z moralnością, odpowiedzialnością i robieniem bardzo ryzykownych, dziwnych rzeczy, to te osoby potrafiły się na przykład przyczepić do mnie lub do swoich innych adwersarzy, bo to znam i z własnego doświadczenia, i z doświadczenia znajomych, potrafiły się przyczepić na przykład do tego, że ja mówię niepoprawnie po polsku czy coś. Ja się bardzo chętnie do czegoś takiego przyznam, bo to prawda, bo ja mam trochę gdzieś prawidłową polszczyznę, no ja mówię w różnych innych językach i czasami te kalki językowe z innych języków mi przechodzą na polski, na przykład mówię to, co Miodek się denerwuje, że mówię dokładnie. Ja lubię to mówienie dokładnie. To on nie lubi tego wyrażenia dokładnie, bo to jest wredny anglicyzm, wredny, bo ukryty, <laughs> tak on mówi. On woli słowa anglicyzmy typu computer albo coś tam, bo to jest nieukryty. To są jego problemy, ja uważam, że to nie jest w ogóle żaden problem. Myślę, że on także, podkreślając niezwykle tą wagę tego ukrytego anglicyzmu, tak naprawdę chce odwrócić uwagę do swojej odpowiedzialności za PRL-izm i za socjalizm. Ale to jest już tylko zgadywanie, bo ja akurat profesorowi Miodkowi się aż tak nie przyglądałem. Wiem tylko, że jest dosyć próżny i chciałby reformę Miodka, czyli zmienić nasz język tak, żeby potem była reforma Miodka w podręcznikach. I rozumiem to w porządku, sam mam parcie na szkło, nie do tego stopnia, ale mam. Natomiast jeżeli chodzi o tą zachwianą tożsamość, no to niestety jest dosyć potworna, znaczy potworna, no może być potworna, ale poważna sprawa, to znaczy jeżeli ktoś ma właśnie tą rozproszoną tożsamość, to on nie widzi tych związków, tego braku logiki. My jesteśmy w tej chwili społeczeństwem z bardzo dużą ilością ludzi wykształconych, czyli to normalnie byłoby świetnie, tylko niestety z ludźmi, którzy mają ogromne możliwości samooszukiwania się, wynajdywania jakichś właśnie rzeczy, podnoszeniu nieistotnych rzeczy do wagi ważnych rzeczy. Stąd ten mój prowokacyjny trochę film o savoir-vivre, bo zawsze tak właśnie <laughs> zauważyliście, że ludzie, którzy czynią wam świństwa, jak tutaj jeden z widzów zauważył, to jest bardzo charakterystyczne zjawisko, kiedy ktoś czyni wam świństwo, to często właśnie dba bardzo o te białe rękawiczki, o to, żeby przy tym być takim właśnie. No i teraz właśnie o to chodzi. Ja na przykład z kimś dyskutuję i mówię, że państwo musi mieć granice albo że socjal musi mieć jakieś podstawy, jest jakaś umowa między ludźmi, bo to z ich podatków, więc socjal powinien jakiś być, ale nie za duży, no bo to się wszystko rozleci, bo jest odpowiedzialność, bo jest umowa, bo coś tam. I oni nie rozumieją tego. Oni są nauczeni uciekania od tego. Więc wtedy na przykład zauważą, że mówicie niepoprawnie po polsku, albo coś powiedzieliście niepoprawnie po polsku, albo coś w tym stylu, albo że byliście troszkę buńczuczni mówiąc to, no na przykład dlatego, że ich głupota nas was wkurza na przykład i to będzie zwrócone przeciwko wam właśnie.
Także tak to mniej więcej wygląda, że ludzie, którzy mówią bardzo dużo o dobrym wychowaniu, ludzie, którzy mówią bardzo dużo o poprawnej polszczyźnie, nie wszyscy, ale bardzo często są to ludzie, którzy mają ogromny moralny bagaż na sobie, właśnie takiego unikania odpowiedzialności, unikania szczerości, mocny bagaż hipokryzji, mocny bagaż uciekania od normalnego świata, od normalnych problemów i wymyślania sobie jakichś nierzeczywistych problemów, które w ogóle nie mają miejsca. Także i to właśnie jest przypadek prawdopodobnie pani Agnieszki Holland, dlatego że jej raczej wstrzymanie kasy na jej filmy nie grozi raczej, ona jest tak rozpoznawalną osobą za granicą, że nie widzę tutaj problemu tego typu. Raczej nie jest to wyrachowanie, to jest tak absurdalne, że ona musi to myśleć naprawdę i to by wyjaśniało właśnie to rozszczepiona tożsamość. Tak samo jak u właśnie moich znajomych, nieprzyjaciół, którzy właśnie potrafią właśnie jechać z tym językiem albo jakimiś tam względami zupełnie z czapy. To nie jest przypadek, to jest właśnie ten mechanizm tej ucieczki właśnie, tak zwanej właśnie charakterystyczny dla ludzi właśnie z tą tożsamością rozproszoną, czyli tą nieprawidłowo skonstruowaną, tą chaotyczną. Oczywiście w naszych czasach, kiedy właśnie ci ludzie często to są ci ludzie, którzy mówią właśnie o tym, że nie ma jednej prawdy, że każdy ma swoją prawdę, bo to też jest ucieczka, tylko na poziomie ideologicznym, takim szerszym. Natomiast większość osób to robi na poziomie jednostkowym oczywiście, takim codziennym. Dobrze, za chwilę będzie o typologii języków jeszcze. Inny film, a później będzie jeszcze film czysto językowy.